Klepie, klepie, klepie.
Klepie, już bijam.
Ja też.
Gdzie?
Nice, zero, nice. Nice.
Nie wiem jak zero.
Dawaj, dawaj, dawaj. Oni się zablokowali.
Gdzie się klepiecie w
Gdzie?
Ej, help, bo oni mnie fokusują, bo wiedzą, że jestem najlepszy.
Mlostek ma dużo hitów ode mnie.
A Wentor mnie fokusuje,
Kurwa, a ja na czterech H P.
Ej, Mlostka,
helpajcie!
Ej,
Or.
Molostka!
pomóżcie! Pomóżcie!
Ej, koksa zjadłem!
Ej, Wankej mnie goni, a ja seta nie mam!
Ej, ja chyba jestem niewidzialny, coś mi się tak zdaje. Ani jednego hita nie
A ja Wentorem.
Sypłem?
dostałem. Nie, nie
Nie.
Nie, nie, nie jesteś.
sypłeś.
Johnny...
Nice.
Johnny, odwróć się!
A kto jest za mną?
Ej, klepię tutaj tego! Chodźcie, ej!
Ja dostałem hita i mi zdjęli pięć H P.
Naprawdę mnie zostawiliście?
Ej, no ja tu jestem, biegam, nie?
Ej.
Ale nie wiem gdzie.
Ej, to klepią!
Napalony!
Johnny, odwróć się!
Ej, Wankeja, Wankeja!
Ej, Twistis jest!
No, jak odwróć się, jak mnie czterech goni? Siepa siema.
Mlostek dostał...
A my za...
Ej, Mlostek się fajczy.
Ej, o, ej!
Johnny, to my jesteśmy we dwóch za tobą, debilu!
Tak?
No!
Uciekamy! Ej, o, orajcie!
Mlostka, ej, nie oramy.
Orajcie, ich jest więcej!
Mlostek deda, no ej.
Ej, orajcie, orajcie!
No kurde, czemu mamy orać?
No bo patrz, ile ich jest!
No ich jest więcej, ale nie umią się klepać.
No tak, nie umiem się klepać.
A ja już nie mam koksa, co nie?
Ja też.
Mnie raz walnęli, a ja im takie strefy, że koksy jadli.
Ja mam połowę H P.
No to dawajcie, bijemy się.
Kurde.
Bijemy się.
Ja, ja mam połowę H P.
A nie masz koksa?
Nie.
No ja już wsunąłem.
Ja też.
Wczoraj.
A co to? Będzie dużo mięsa.
<laughs>
Ile mnie typa goni?
<laughs> Nagraj to.
Kto dostaje? Piszę Wąkejowi, czekajcie, włączę frapsa, będziecie na YouTube.
<laughs>
Logłem.
Padłeś. A nie, to jakiś inny.
Padłeś, ksero. Nie, to szpadelem.
Szpad.
Berka, nie?
Zbierać enchant?
Ej, dobra, oramy.
Dobra, oraj teraz, oraj.
Xero, jaki ty masz miecz?
cztery dwa.
Pomóc ci, Xero?
Nie, chodź.
Xero?
cztery dwa.
Z blokiem?
Nie?
Jasne.
Ej, Ksendu, dajesz radę?
Tak.
Klepiecie się?
Tak.
A versus ile się klepiecie?
Jeden.
Kerkisa, dobra, oraj, Xero, oraj.
Aha. Bo na mnie dwóch kampi w wodzie.
Ej, wody nie ma. Ej, zaraz nawracamy na niego. Ksendu, dajesz radę? Ile H P?
Jeszcze dwa. Okej.
Mi też dwóch. Ja koksa mogę zjeść jakby co.
Ej, to jest taka zabawa w berka, nie?
Ej, klepiemy go?
Ja jeszcze z typa chyba, nie?
Ej, to chodź tutaj, teraz na prawo i teraz, teraz zaraz taki trik.
No taki trik,
Jesteś, Ksendu?
No jestem, jestem.
czy nie ogarniasz.
Ej, czekaj. Dobra, nawracamy i klepa.
Dokładnie tak. Klepa, klepa.
I ora.
Ej, to jest taka zabawa w berka, nie? Ale lagi. Ej, dobra, to typa, oraj.
Pedro na mnie kampi.
Czterech. Ej, Xero, orasz, czy nie?
No, oram.
Ale nie orajcie do bazy, błagam.
Fucet, nikt na ciebie nie kampi.
Kampi, kampi, sprawdziłem.
Na ciebie jeden, nie jeden goni. What the fuck, ile typa, nie?
Ej, lol. Oramy.
Zbieracie enchant?
Tak, a czy nie, jak będą się wkopywać.
A ja tu ja, ja jestem tylko.
Dobra, mnie trzech typa goni, a ciebie?
Spam? Kto wbił?
Mati.
Mateusz, typy.
O, ilu?
Kerkis i się klepie. Klepaliśmy się z samym Kerkisem, a teraz ich jest za dużo. Z siedmiu.
Na mnie kampią.
A u nas w bazie?
Nie.
We dwóch na mnie kampią, dobra, nie, nie mogą się już.
No, enchant ukradł.
Nie, nie zbieraj!
Padłem czy nie?
Nie.
Nie.
Ej, nie zbieraj tego enchantu.
Zebrałem.
No właśnie widzę.
No ale co to było, no kurde, nas trzech było, oni od razu muszą w siedmiu przychodzić, nie? Czy tam w ośmiu nawet.
To jest nasuwa.
De Ej, nie dadłem.